YouTube od serwisu randkowego do giganta wideo. Czy wiesz, że YouTube miał być serwisem randkowym? W dwa tysiące piątym roku pomysł jego założycieli brzmiał Tune in Hook Up, platforma, na której użytkownicy mogliby przesyłać swoje wideo i szukać miłości. Platforma stawiała na interakcje międzyludzkie, ale ludzie nie chcieli publikować swoich wideo w takiej formie. Założyciele zauważyli, że użytkownicy woleli przesyłać inne treści, zabawne klipy, poradniki i chwile z życia codziennego. To był moment przełomowy. Zmieniając strategię, YouTube otworzył się na różnorodne wideo. To umożliwiło powstanie globalnej społeczności twórców i widzów, zmieniając sposób, w jaki konsumujemy media. Dzisiejszy YouTube to ponad dwa miliardy użytkowników miesięcznie i setki godzin treści dodawanych co minutę. Historia YouTube pokazuje, jak adaptacja i elastyczność mogą prowadzić do sukcesu. Nigdy nie wiesz, dokąd zaprowadzi cię zmiana planów. Jeśli ten temat cię zaciekawił, zostaw komentarz i podziel się z innymi. Zostaw like oraz zasubskrybuj nasz kanał po więcej ciekawostek. Do następnego.